Witam z trzewi mojego sklepu po raz kolejny. Długie filmy się nie klikają. Jakkolwiek by to kogokolwiek interesowało, ja jako twórca internetowy, youtuber, mnie to bardzo interesuje. Eee, żartuję oczywiście, średnio mnie to interesuje, aczkolwiek stwierdziłem, że dzisiaj sobie pogadam trochę, bo dawno nie gadałem do was, a że nikt nie chce ze mną gadać, to sobie pogadam do monitora, do telefonu. Eee, po pierwsze, biznes się nie klei. Się klei średnio, bardzo średnio. Dzisiaj mi weszły, weszła jedna osoba do sklepu przez pomyłkę, <laughs> bo paczkę chciała wysłać e, do kogoś innego, nie, nie w tym miejscu, co trzeba. E, eBay tak podniósł koszty, tak zamieszał, że w zasadzie się przestał opłacać. E, masowo ludzie odchodzą od eBaya. Chociaż mimo wszystko dalej uważam, że eBay jest dobrym punktem zaczepienia, bo ma dużą audiencję ludzi, ale bardzo dużo jeśli chodzi o ciuchy, ludzie się przenieśli na Vinted. Dla sprzedawcy jest rozkoszny, powiedziałbym wręcz. Za tyle, za ile sprzedam, dokładnie wiem, na czym stoję. No i już mi w tym miesiącu Vinted zrobił jakieś trzysta czterysta funtów czystego zysku, co jest bardzo rozsądnym ruchem, nie? eBay zrobił mi więcej, ale koszty, zamieszanie naokoło tego, nie wiesz, na czym stoisz dokładnie. Tutaj mnie próbowałem dojść różne firmy, na przykład tutaj bardzo wam, nie, nie będę, nie będę może reklamował firmy, ale firma z od wody mnie tu próbuje przycisnąć na dwa tysiące ponad funtów, bo, bo nie mam z nimi umowy, więc płacę więcej. Absurd taki wręcz z filmów Barei wręcz, że skoro nie mam z nimi umowy, to płacę za wodę więcej. No to skoro nie mam umowy, to nie mam umowy, bardzo proste, nie? Dziękuję, do widzenia. Firma z prądem, dzisiaj do nich dzwoniłem, bo mi wysłali, najpierw, najpierw mi próbowali ściągnąć z konta dwa i pół tysiąca, tak jak wam mówiłem na jednym filmiku. Później mi wysłali rachunek na siedemset, jak im podałem ten yy, liczniki, to mi wysłali na siedemset dziewięćdziesiąt, więc do nich dzwonię dzisiaj. Kobiecina coś mi tłumaczy, w ogóle, co tam jakieś obliczenia. No to jaki w takim razie, pytam się, jaki miałem licznik początkowy? Taki. Jaki mam y, podany ostatnio? Taki. Jaka jest moja cena za unit, czyli za kilowatogodzinę? Jaka moja cena za standing charge, czyli za dzienny, dzienny, za dzienne dostarczanie prądu? Taka. Obliczyłem to, użyłem kalkulatora, robiłem to na kartce, no nie chcę wyjść więcej jak sto siedemdziesiąt funtów, a ja przez kilka miesięcy płaciłem im po sześć osiem funtów miesięcznie. Więc jak na moją kalkulację jestem więcej niż nadpłacony, a nie, że chcą jeszcze ode mnie dziewięćset funtów. Ale ciekawostką jest to, że wszystkie firmy energetyczne, wody, gazowe, próbują ludzi strasznie dojechać na forsę. Daleko nie szukając, dzisiaj byłem w sklepie, słuchałem rozmowy przypadkiem dziadka z kobietą. Dziadek mówi, że jakaś firma gazowa od niego chce ściągnąć jakieś pieniądze, które on nie wie dlaczego, jak i to jest czterdzieści razy więcej niż normalnie płaci, a kobieta mówi, mam podobną sytuację, tylko że z firmą energetyczną. Więc co się dzieje? Próbują wszystkich dojechać na forsę.
Ale my się nie łamiemy. My robimy swoje. Ja mimo, że chodzę jak wiadomy po pustym sklepie, yy, ale na przykład to proszę. O, to mi się, do, kupiłem to za dziesięć funtów. Właśnie mi się sprzedało za sto dziesięć funtów na, yy, na eBayu. Yy, aparaty fotograficzne mi się całkiem dobrze sprzedają ostatnimi czasy. Yy, ciekawostką jest to, że ja nie wiedziałem, że to jest taki dalej bujny rynek. Ja myślałem, że aparaty fotograficzne się już skończyły, a się okazuje, że to bardzo ładny rynek jest. Aż odkurzyłem y, y, swoją skrzynkę z aparatami. Mam taką ładną, dużą walichę z aparatami, takimi nowoczesnymi w sumie. Otworzyłem się, okazało, że mam cztery aparaty. Takie bardzo wypasione, powiedziałbym nawet. I lustrzanka, która już jest przeżytkiem się okazało. E, I mam też taki y, y, no, z nowoczesnych y, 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 aparatów fotograficznych. Ale czego zjechałem na aparaty? Chodzi mi o to, że biznes się jakoś kręci, eBay coś tam robi, tylko że wiadomo, jak tutaj próbują ci dojechać z, z każdej strony, no to tak, kurde, się ciężko, nie chce się robić w ogóle nic. E, ale e, cały czas przychodzą nowe rzeczy do sklepu, cały czas e, ludzie chcą sprzedawać, co też jest dobrym ruchem, bo dużo rzeczy idzie na, na eBay. Ja wystawiam teraz na Vintedzie, mam już chyba trzy cztery tysiące aukcji na Vintedzie i tam no nie jest to jeszcze taki miód, żebym, jak będzie Vinted robił tysiąc miesięcznie, takiego czyściocha, no to w zasadzie będę się zastanawiał nad zlikwidowaniem w zupełności jednego sklepu na eBayu, bo mam dwa, ale na razie robi tak gdzieś mniej niż pięć stów. Tylko że robi czyściocha, wiadomo, że to, co jest z, z Vinteda, to zostaje u mnie w kieszeni. Jak ktoś nie wie, jak Vinted działa, ja reklamuję ich aktualnie, bo jestem zadowolony z tego, co robią. Co prawda jest dużo ludzi, którzy naciągają trochę sytuację, czyli na przykład coś, dają ci ofertę na coś. Nie wiedziałem, że tak można w ogóle, że ktoś daje mi ofertę, ja ją akceptuję, a ten ktoś za chwilę daje mi jeszcze inną ofertę, jeszcze niższą. I tak niestety na Vintedzie można robić, że dajesz ofertę, a później jeszcze, jeszcze zjeżdżasz, jeszcze zaniżasz. Więc Vinted na razie jest na plusie dość dużym, w sensie yy, polecał, jak ktoś, jak ktoś chce zacząć handel na, na, na internecie, to Vinted teraz jest miejscem to go. Yy, podobno w Polsce też działa, nawet mama moja się pytała o Vinted. Yy, eBay, no bym się wstrzymał. Ja bym się na razie nauczył w takim razie handlować na Facebook Marketplace i na Vintedzie, bo są dla sprzedającego za darmo. Yy, zakładam, że Vinted za parę miesięcy, może lat, o ile yy, nie zmiecie nas z mapy jakiś dziwny ruch któregoś z polityków, no to myślę, że Vinted będzie się rozwijał do opcji, gdzie w końcu zaczną sklepy takie jak mnie, czyli ludzi, którzy mają powyżej kilku tysięcy aukcji, prosić, prosić o jakąś subskrypcję albo jakiś procentowo będą pobierać jeszcze opłaty. Na razie te opłaty są zrzucone na kupującego, co jest świetnym pomysłem dla sprzedającego, bo Yy, skojarzcie w moim przypadku, jak ja na przykład na eBay mam, teraz na jednym koncie mam już obniżyłem, mam cztery tysiące aukcji, na drugim dwa tysiące aukcji, no to wyobraźcie sobie, i mam jeszcze teraz cztery tysiące na Amazonie, na tym, na Vintedzie, no to wyobraźcie sobie, yy, jakie ja mam zamieszanie. Yy, teraz powoli, ale sukcesywnie przenosimy razem z żoną rzeczy na Vinted, czyli wszystko, co mi się nie sprzedało przez parę ładnych lat albo miesięcy na eBayu, zakończam na eBayu, przenosimy na Vinted. I to jakieś ruchy wykonuję. Nie powiem, że nie, tylko że też się bardziej skłaniam w opcję, żeby się zająć czymś, co mnie interesuje, w sensie ciuchami, które mnie interesują, niż takimi y, tymi, co ja sprzedaję, czyli po prostu do, przychodzą do mnie worki ciuchów, y, często, gęsto y, już vintage, albo na razie tylko stare, które jeszcze muszę przemielić, wiadomo. Co dzisiaj będę właśnie robił, będę przemielał parę woreczków. Pokażę wam troszeczkę może tył, jak to kogoś interesuje, jak to wygląda, ale to jest już pełne, a będzie pełniejsze, bo mam kolejnego pana, który robi przeprowadzki, w sensie prze... nie przeprowadzki, tylko co robi? House clearance, czyli czyszczenie domów, jak ktoś umrze albo się wyprowadzi. No i takie kubki. Tu nic nie widać. A gdzie mam światło? Światło się włącz. Światło się włącz. O, jest światło, proszę. Takich kupek w takich woreczkach, o jak tu mam. Takich woreczków mam o, jeszcze z pięć i z tyłu jeszcze z dwadzieścia worków jest. Patrzcie, proszę. O, to tak wygląda burdel bum bum po prostu. No, no ja już się ledwo mieszczę, nie mam czasu tego ogarnąć. To jest wszystko tak porozrzucane, znaczy porozrzucane. Teoretycznie wiem, gdzie co jest. Tylko że na przykład już jak mam ponumerowane pudełka, czy tam pudełka, czy tam worki, to wygląda bardzo nieroz, nie, nie, nierozgarnięcie, ale to, to ma, ma w tym szaleństwie jest metoda. Generalnie y, łapię się w tym, gdzie co jest, ale zdarzają się sytuacje, że nie mogę czegoś znaleźć. No i niestety muszę pisać do klienta, przepraszam, nie mogłem znaleźć. Aha, wiem, o czym jeszcze miałem wam powiedzieć, bo dawno nie gadałem do was takich dłuższych dziesięciominutowych filmów. E, w eBay na jednym moim głównym koncie zblokował mi y, możliwość wystawiania nowych produktów, bo w ciągu miesiąca dostałem pięć negatywów. Rozumiem, że ludzie są powoli wkurzeni na życie, na rachunki, na świat, na różne konflikty i te, to, co się dzieje w telewizji. No i na kimś się trzeba wyżyć. No i generalnie powiem tak, na pięć negatywów na jeden zasłużyłem. Rzeczywiście wiem, dałem ciała i, po, i to się powinno tak skończyć, ale bo rzeczywiście nie wysłałem na czas, jak już miałem wysłać, to już się skończyła opcja wysyłki, no i już dostałem negatywa i okej, to już nawet, nawet nie marudziłem, ale miałem cztery negatywy, że byłem podogad- dogadany z ludźmi, gadałem z nim, dogadałem się, nie przyjdzie do końca tygodnia, daj znać, dostaniesz kasę z powrotem. Po czym jeden pan mi pisze, Że nie dostał. Eee, zadzwonił do eBaya, eBay mu oddał kasę. Ja mówię, no to okej, dostałeś kasę, to jak ja ci mówię, że dostajesz kasę, no to ten, dawaj mi ten, daj, daj mi, wyściągnij negatywa. Do, ściągnę negatywa, jak dostałem przedmiot. A, złodziejaszku. No i niestety do tego się teraz powoli przyzwyczajam, że tego będzie coraz więcej, yy, ale możliwe będzie też tak, a, taka sytuacja, że eBay w pewnym momencie powie nam, no co, dziękuję, yy, proszę zwinąć swoje manatki, do widzenia, nie potrzebujemy pana pieniędzy. A chciałbym zaznaczyć, że oba z moich eBayów kosztują mnie około tysiąca funtów miesięcznie. Plus minus pięćset funtów. Ja się to bardziej plus niż minus, bo eBay kosztuje dużo pieniędzy i trzeba, znaczy kosztuje nie z góry. Oni to ściągną, w sensie z tego, co sprzedałeś. A Vinted, na Vintedzie robią ludzie zakupy, yy, chcą zapłacić mniej pieniędzy, bo też wiedzą, że ty masz mniejsze koszty, jeśli chodzi o Vinteda. Ale pamiętaj, czy by to był Vinted, czy byłby Amazon, czy eBay, czy Facebook Marketplace, jak masz wpływy przez konto, taka główna uwaga, jak wpływy idą przez konto, to są opodatkowane. Więc zrób tak, żeby ci przez konto nic nie szło. Bo bankom, tym krwiopijcom, też trzeba lekko uciąć zyski i trzeba przejść, yy, może nie w szarą strefę, tylko trzeba przejść na przykład w handel wymienny. Były takie strony kiedyś, pamiętam, że można było wymienić się rzeczami. Na przykład ja ci dam korki z angielskiego, ty mi dasz książki do matematyki. Trzeba coś w tę stronę pomyśleć, bo musimy zacząć się wymieniać towarami, żeby ominąć system bankowy i system opodatkowania, tym bardziej, że jak wejdzie bezgotówkowy system, czyli sto procent opodatkowania każdej transakcji, no to niestety szybciutko się okaże, że nie stać nas na chleb z masłem. I tym miłym akcentem pozdrawiam Was wszystkich i czekam na komentarze. Hej!